Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat stawu barkowego. Dlaczego jest to taki skomplikowany staw? Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to zapraszam do oglądania tego materiału. Patrząc na bark, zawsze mówimy ogólnie o całej obręczy barkowej, ponieważ bark to nie jest tylko kość ramienna i ruchy, które wykonujemy, ale również wchodzi w to jeszcze obojczyk i z tyłu łopatka. Poruszając całą kończyną górną, właśnie uruchamiamy zarówno obojczyk w pewnym momencie, jak i uruchamiamy pracę łopatki. W obręczy barkowej wyróżniamy tak naprawdę trzy główne stawy. I mamy tak, tutaj jest staw mostkowo-obojczykowy, barkowo-obojczykowy, staw ramienny w środku i ten staw jeszcze jest stawem ramienno-łopatkowym, a także łopatkowo-piersiowym. I staw łopatkowo-piersiowy jest stawem nieanatomicznym, ponieważ nie posiada powierzchni stawowych. Jeżeli mówimy o pełnej funkcjonalności naszej obręczy barkowej, to znaczy takiej pełnej mobilności, czyli wykonujemy wszystkie ruchy w stawie bez żadnych oporów, bez żadnych dolegliwości bólowych i żadnych napięć, to wtedy ta pełna mobilność jest i wtedy jak najbardziej możemy w pełni wykorzystać nasze barki. A jakie ruchy wykonujemy w naszej kończynie górnej? No to są takie ruchy. Ruchy zgięcia, czyli unosimy rękę do góry, ruch wyprostu, czyli rękę dajemy do tyłu, ruch odwiedzania ręki do boku, ruch przywiedzania ręki do ciała, a także ruchy rotacyjne wewnętrzna i zewnętrzna. Jeżeli nie mamy problemu z tymi ruchami, nic nas nie ciągnie, nas nie boli, to znaczy, że ręka pracuje w prawidłowej pozycji i wszystko jest w porządku. I teraz trochę takich może z ciekawostek. To zawsze jak diagnozuję pacjenta, który przyjdzie z dolegliwościami bólowymi barku, to muszę wykluczyć różne rzeczy, czyli muszę wykluczyć szyję, muszę wykluczyć problemy trzewne i skupić się powiedzmy na testach związanych z samym barkiem, czyli wykonuję pewne testy kliniczne, sprawdzając, czy jakaś struktura może została uszkodzona. Dodatkowo jeśli mam jakieś badania obrazowe, to one zawsze pokazują mi taki większy obraz tego, co tam się może zadziać. Aczkolwiek ja jako fizjoterapeuta muszę te wszystkie rzeczy sprawdzić, te całe funkcje całej kończyny górnej. Bardzo często, kiedy pacjent trafia bezpośrednio tylko do lekarza, jeszcze nie do fizjoterapeuty, to po uprzednim badaniu słyszy taką diagnozę. Zespół bolesnego barku. Nie ma czegoś takiego, nie ma takiej nazwy, bo jak może być jakiś zespół, skoro tam istnieje wiele struktur, jest wiele struktur w barku, które mogą tak naprawdę ulec uszkodzeniu.
Do takich najczęstszych schorzeń, do jakich dochodzi w barku, to przede wszystkim zespół ciasnoty podbarkowej, czy też zapalenie kaletki podbarkowej, bądź zamrożony bark. To są bardzo często najpopularniejsze schorzenia, które w tym barku występują. Nie należy oczywiście pominąć wszelkich przeciążeń tkanek miękkich, czy też nawet poważniejszych złamań, które tam się mogą zadziać. Dlatego to są takie sytuacje, w których musimy mieć jakiś pewien konkretny protokół leczenia tego pacjenta, żeby wiedzieć, w jaki sposób w danym schorzeniu go wyprowadzić. Z takich poważniejszych, o których jeszcze zapomniałem, poza oczywiście złamaniami, będzie uszkodzenie bądź zerwanie stożka rotatorów, czyli będziemy wtedy mieli problemy z takimi rotacjami w stawie barkowym i to też jesteśmy w stanie jakby tutaj testami klinicznymi sprawdzić, czy faktycznie do tego doszło. No i nie należy również zapominać, że problemy z barkiem to nie tylko i wyłącznie problemy strukturalne w barku, ale te problemy mogą wynikać również z innych miejsc, czyli na przykład trzewi, czyli to, co się dzieje w brzuchu. Mam tutaj na myśli serce. Jeżeli to będzie problem serca kardiologiczny, to zarówno lewy, jak i prawy bark może nam szwankować. Jeżeli mamy problemy z nerkami, to również lewy bądź prawy bark. Śledziona, żołądek, lewy bark, prawy bark, wątroba, może dawać różne objawy właśnie z tej części ciała. Może to promieniować i rzutować w te miejsca. I jest jeszcze coś takiego poważniejszego, jeśli mówimy o nowotworach na przykład, i guz Pancoast to jest guz płuca prawego, może dawać nam objawy prawego barku. Tutaj objawy mogą być niespecyficzne, silne bóle, silne dolegliwości. Mogą być zajęty odcinek właśnie piersiowy TH3 do TH5. Także o tym tutaj należy pamiętać i zawsze mieć na uwadze, jeżeli coś poważniejszego, niespecyficznego się dzieje, to wówczas do onkologa. Częste urazy, nawet mikrourazy, niewielkie takie urazy, które się dzieją w tkankach miękkich, mogą być później poważniejszym problemem, bo jeżeli my to na samym początku od razu zaniedbamy, nie leczymy tych stanów zapalnych, to się wszystko nakłada. Ten bark, ta obręcz cała się usztywnia, nie możemy swobodnie poruszać całą kończyną, mamy dolegliwości w okolicach łopatki, w okolicach szyi, karku, górnej i dolnej części pleców, w okolicach tutaj z przodu, czyli klatki piersiowej, no i ogólnie też wewnątrz stawu barkowego. Także tych problemów gdzieś tam może się więcej nawarstwić. Dlatego najważniejsze jest to, żeby wówczas, kiedy jakiekolwiek dolegliwości, nawet najmniejsze, nas niepokoją, leczyć manualnie. Oczywiście, jeżeli jest to poparte odpowiednią diagnozą i lekarz czy też fizjoterapeuta przede wszystkim stwierdzi, że problem jest możliwy do wyleczenia poprzez techniki manualne, to należy to szybko zaleczyć, bo później jak to się wszystko nawarstwi, bark się usztywni, no to jest coraz większy problem, bo my nie mamy takiej pełnej mobilności i przez to możemy sobie też uszkadzać inne struktury. Dlatego z takich mikrourazów dzieją się później poważniejsze urazy, niekiedy Może nawet częściej niż nam się wydaje, kończy się to później operacją. No bo lekarz nie ma innych metod pracy, jak tylko operacja. Zresztą czasami jest tak, że nie da się nic innego więcej zrobić, jak tylko zoperować pacjenta, bo doszło do jakiegoś uszkodzenia mięśnia, czy jakichś innych struktur nerwowych, powiedzmy, czy zerwania ścięgna, więzadła, czy też innych jakby tam dolegliwości, które w tym barku występują. Stara zasada mówi, że lepiej zapobiegać niż leczyć. O czym tu mowa? Choćby nawet to, że powinniśmy zadbać o naszą postawę. Jeśli krzywo siedzimy, gdzieś tam skręcamy się na boki, czy mamy jakieś inne wady naszej postawy, to niestety one też będą wpływały na przykład na tutaj struktury barku. Więc postawa jest bardzo ważna. Kolejna ważna kwestia to ćwiczenia rozciągające, czyli stretching, ćwiczenia wzmacniające naszą całą obręcz barkową, wzmacniające nasze plecy, szyję, klatkę piersiową. Także jest to wszystko ważne, żebyśmy nie mieli takiej pozycji zamkniętej, tylko pozycję bardziej otwartą i naturalną. I to są bardzo ważne informacje w takim celu, żeby zapobiegać takim mikrourazom, a później w przyszłości też poważniejszym urazom. I teraz pewnie zadajecie sobie pytanie, w jaki sposób leczyć. Jeżeli doszło już do jakichś poważniejszych urazów, ale nawet nie tylko koniecznie poważniejszych, to w jaki sposób możemy sobie tutaj poradzić? Oczywiście bardzo pomocna jest terapia manualna, wykorzystująca różne techniki manualne, ręczne. Pracujemy dzisiaj nowocześnie terapią powięziową i jesteśmy skutecznie w stanie dużo pacjentowi po prostu pomóc. Dlatego najważniejsze przede wszystkim jest wywiad z tym pacjentem, co się wydarzyło, kiedy, w jakim okresie czasu, poszerzenie diagnostyki też, badania obrazowe mogą nam być przydatne, wykonanie pewnych testów, które możemy wykluczyć, na przykład czy to jest problem barku, czy to jest problem szyi, czy to jest problem na przykład w trzewiach. I to jest bardzo istotne, bo będziemy leczyć na przykład bark, a okaże się, że trzeba leczyć inne miejsca, które mają na to wpływ. Dlatego najważniejsza jest taka diagnostyka też również różnicowa i my fizjoterapeuci tym się po prostu zajmujemy. No cóż, w tym odcinku chyba to jest wszystko. Powiedziałem o tym, co możemy zrobić, co możemy zastosować, jak sobie pomóc i w ogóle przede wszystkim jakie są tam schorzenia i jak to wszystko w tym naszym barku wygląda. Jeśli Wam się podobało, dajcie lajka pod tym odcinkiem, zasubskrybujcie mój kanał, kto tego jeszcze nie zrobił. Ewentualnie jakiś komentarz, z chęcią na niego odpowiem, z jakieś zapytania. No cóż, i widzimy się już za tydzień o 19 w niedzielę. Trzymajcie się, cześć!